Pokażę jeszcze może taką fajną opcję, której nie pokazałam wcześniej w zakładce model. Można dodawać również akcesoria, czyli elementy, które nie, nie są częścią połączenia, czyli które mogą się znajdować gdzieś tam dużo dalej w modelu. I wiadomo, jak liczymy połączenie, to program oblicza element, metodą elementów skończonych właśnie samo połączenie, natomiast akcesorium po prostu może być to jakiś otwór na dowolnej odległości profilu i może być to, mogą być to naprawdę różne elementy, takie jak właśnie tutaj yy, właśnie otwór albo jakiś element usztywniający. Także w ten sposób możemy tak robić. Możemy sobie właśnie wstawić jakiś element usztywniający, jakieś żebro. W ten sposób akceptujemy i widzimy, że zostało już tutaj to uwzględnione. I oczywiście to wszystko będzie później w tych formatach dla produkcji również uwzględnione. Także to by było tutaj na tyle. Pokażę jeszcze właśnie opcję zaraz zestawień na przykładzie takiego projektu. Także jak wcześniej już wspomniałam, zestawy. Zestawy są to zgrupowane części konstrukcji, które są właśnie połączone albo śrubami, albo są zespawane ze sobą i które są wykonywane w warsztacie. Czyli no też może nas właśnie interesować uzyskanie rysunek takich zestawów, nie tylko właśnie pojedynczych części czy połączeń. I tak jak tutaj widzimy, ta konstrukcja składa się z wielu zestawów. Widzimy, że tutaj był utworzony w warsztacie na przykład ten moduł. Tutaj ta, ta cała część została zespawana ze sobą w warsztacie, a potem na budowie jest po prostu skręcana. Także jeśli nas interesuje utworzenie rysunków i zestawień tabelarycznych takiego zestawu, klikamy na opcję tutaj zestawy i klikamy właśnie na, na zestaw, który, który nas interesuje. Korzystając z tych opcji wybieramy do, dosłownie element, na który klikamy, czyli nie pokażą nam się tutaj wszystkie zestawy, tylko ten, dla którego, ten, na który klikamy.
I widzimy, no tutaj właśnie dla niego nie została, nie został jeszcze właśnie przygotowany żaden rysunek. Pokażę właśnie, jak tutaj się robi to od, od zera, od nowa. Tak jak wcześniej wstawiamy sobie właśnie scenę trzy D. Możemy sobie właśnie wstawić widoki, takie, które nas interesują. Tutaj skalę możemy sobie również zmieniać. I widzimy, że wstawiły nam się te elementy zestawu, które zaznaczyliśmy. I tak jak wcześniej też wspomniałam, możemy sobie dodać jeszcze to, co chcemy, czyli tutaj program nam proponuje, co chcemy właśnie konkretnego wstawić, w jakim, w jakiej skali, na przykład jeden do dwudziestu. Również jaki to ma być widok. Tutaj polecam opcję widok wektorowy, chociaż jakby jest on, jeśli mamy bardzo dużo elementów, to, to nie jest może to najlepsza opcja, ale na takim element, na takim rysunku najlepiej widać właśnie te wszystkie zarysy, ponieważ tutaj ten, ten widok już nie jest wektorowy, to już jest obraz monochromatyczny, czy, czy mieszany, już nie pamiętam, jaka to była opcja. Tak, mono, monochromatyczny, tak. Także tutaj mamy powiedzmy taki widok, ale nie jest tak szczegółowy jak ten wektorowy. Także tak samo jak wcześniej możemy sobie tutaj umieszczać wymiary tych wszystkich elementów. Możemy sobie tutaj mierzyć również, również kąty. Możemy sobie dodawać etykiety, jak i też bardziej szczegółowe informacje. Tak jak tutaj na przykład w ten sposób. Może sobie dodam to dla innej części.
Możemy również tworzyć przekroje przez konstrukcję w miejscu, w którym chcemy, czyli na przykład tutaj klawiszem Shift sobie prostą linię wymuszam w jedną lub w drugą stronę, klikamy i też taki przekrój sobie umieszczamy w miejscu, gdzie chcemy. Oczywiście możemy tutaj ołówkiem edytować taki, taki element, jego skalę, jego typ obrazu. Możemy tutaj zmniejszyć pole, bo aż tyle nie potrzebuję, także możemy sobie zakres takiego rysunku też zmniejszyć. Oczywiście wszystkie rysunki możemy dowolnie przesuwać. Cały czas tutaj operuję prawym, lewym przyciskiem myszki. Także w ten sposób moglibyśmy sobie definiować rysunek takiego zestawu. Możemy również wybrać opcję tabel i tutaj mamy właśnie na przykład części, tabelę części zestawów. Nie mam miejsca troszkę, ale widać tutaj, jakie elementy uczestniczą w takim zestawie, w tym przypadku w zestawie czterdziestym dziewiątym, jakie mają ciężar, jakie mają, jaką mają długość, z jakiego materiału są zrobione. Także w ten sposób byśmy mogli sobie generować rysunki. Jeśli chodzi o te tabele, to może pokażę, jak to się porządnie wstawia. Wybieramy ten punkt wstawienia tabeli i tutaj do, właśnie w ten sposób. W ten sposób mamy gwarancję, że zostanie ona wstawiona w dobrym miejscu. I jeśli już mamy wykonane wszystkie rysunki, które byśmy chcieli, zaznaczając tak pojedynczo, tak jak tutaj, czy to, czy to pojedyncza część, czy to pojedynczy zestaw, czy to połączenie, możemy sobie przejść do zakładki kompozycja. Kompozycja to nic innego jak, jak takie okno, które nam łączy, które nam w, jedno, w jednym miejscu pokazuje wszystkie rysunki części, wszystkie rysunki zestawów, połączeń i konstrukcji, które zostały wykonane dla tego, dla tego modelu. Na przykład tutaj ten zestaw, który, na którym pracowałam, to był ten, tak? I widzimy, że on tutaj już został dodany do rysunków zestawów. Także tak samo właśnie się dzieje z rysunkami połączeń i tak samo się dzieje również z rysunkami konstrukcji. W ten sposób mamy tutaj wszystkie, wszystkie te rysunki razem. Mamy również tutaj do wyboru różne typy tabel. Mamy tutaj tabele, które na przykład dotyczącą instrukcji na temat, na temat wykonywania połączeń spawanych. To są normowe zalecenia według takiej normy.
Ja tutaj poza rysunkiem dałam, ale oczywiście możemy sobie utworzyć jak najbardziej nowy rysunek. No musimy przypisać ten rysunek do jakiejś, do jakiejś grupy. Że mamy tutaj pusty rysunek i możemy sobie właśnie wstawić tabelę dotyczącą właśnie czy to tych zaleceń odnośnie wykonywania połączeń spawanych, czy to może do, dotyczącą wykonywania połączeń śrubowych. Także może, możemy tutaj tymi tabelami bardzo wzbogacić rysunki wykonawcze. Usunę sobie, żeby wstawić kolejną tabelę. Tutaj tak samo jeśli chodzi o wykonywanie śrub, sposoby przedstawienia spoin na przykład. To jest, to są takie zalecenia. Także jest tutaj bardzo wiele opcji do, do wyboru. Jeśli chodzi o na przykład o tutaj te zestawy, to na tym przykładzie dla tego zestawu można, możemy sobie wstawić tabelę części zestawów i jak widzimy, w sposób automatyczny nam tutaj generuje to zestawienie. Także program automatycznie jakby wykrywa, dla jakiego typu połącz, dla jakiego typu rysunków, jaką tabelę możemy wstawić. Tutaj dla połączeń widzimy, że nie ma tego, co było dostępne dla, dla samych zestawów, prawda? Także po tym wszystkim możemy sobie wydrukować te wszystkie rysunki. Moglibyśmy sobie zaznaczyć wszystko i sobie je wydrukować do takich formatów albo pojedyncze. Także ja może sobie wydrukuję tylko jakiś jeden rysunek, sobie zapiszę go na pulpicie i on już powinien się tutaj znaleźć. Także widzimy, rysunek się tutaj wydrukował. Oczywiście mam tutaj ustawienie kartki pionowej, a nie poziomej, także to jest też jak najbardziej do zmiany. Natomiast tak by wyglądało takie drukowanie tych, tych rysunków.